Czasami trzeba zjeść węgiel jak prawdziwy mężczyzna.
Skóra schodzi, ale fajnie, o to chodzi.
E, dzisiaj mamy dzień nóg. Dzień nóg zaczynam od ramion. Niesamowite, jak on dobrze siada na butle.
Kurwa, zsunęła się, suka.
Witam, witam. Słuchajcie, dzisiaj e, dzień jedzenia, tym razem w moim wykonaniu, w wykonaniu przyszłego zawodnika sportów sylwetkowych. Oczywiście. E, no i co? Mm, dzisiaj dzień treningowy, więc wiadomo, węgle będą podbijane troszkę wyżej niż te dni nietreningowe, ale to pokażemy Wam później. Oczywiście makro do każdego posiłku będziecie mieli napisane. No i co? Lecimy z pierwszym posiłkiem. Ok, a więc na pierwszy posiłek wlatują u mnie tosty z serem cheddar z Lidla proteinowym. Jest też ser żółty proteinowy w Lidlu, ale on dla mnie nie ma kompletnie smaku. Aktualnie cheddar jest moim top jeden. Oprócz tego wrzucę jeszcze do naszych tostów taką szynkę wołową, też z Lidla, też naprawdę bardzo dobra. No i oprócz tego wrzucamy oczywiście do posiłku jakieś warzywko. Tutaj mamy akurat sto sześćdziesiąt gram papryki czerwonej. No i chyba to tyle na razie. Posiłeczek mamy już gotowy. Mamy niestety już jednego tosta, bo jednego zjadłem. Byłem taki głodny, że niestety mm, zapomniałem nagrać. Papryczka, no i woda. Tutaj mm, gdzieś na ekranie Wam się teraz wyświetli makro tego posiłku. Posiłek mało objętościowy, ponieważ jest godzina jedenasta trzydzieści, a ja około piętnastej lecę na trening. No i przed tym treningiem oczywiście jeszcze będę chciał sobie zjeść bardziej objętościowy posiłek, bardziej bogaty w węglowodany, żeby jednak tej energii było więcej przed treningiem. No a nie chcę też tego posiłku jakoś jeść mm, blisko tego treningu, tylko jednak mieć, e, mm, zjeść go tak dwie godziny, półtorej przed treningiem, żeby to wszystko się strawiło, żeby nic nam w tym brzuchu nie przeszkadzało podczas treningu, żebyśmy się nie zżygali. Prosta sprawa. E, dzisiaj mamy dzień nóg. Dzień nóg zaczynam od ramion, mm, ponieważ jest to mój priorytet na tą masę. Oprócz tego jeszcze góra pleców, tak jak mówiłem we vlogu treningowym, i jeszcze dwójki, ale to już trochę mniej. Stricte jednak mój trening jest ułożony pod właśnie ramiona. No i w sumie chyba to tyle. Widzimy się przy naszym następnym posiłku już przedtreningowym. Jeszcze szybko e, powiem o tym, dlaczego ja w ogóle trening nóg mm, zaczynam od ramion. Jest to dlatego, ponieważ jest to mój priorytet. E, no i mój trening jest ułożony tak, żeby zawsze te ramiona robić na początku treningu. Wtedy nie mamy jeszcze przetyranego układu nerwowego, jest, jesteśmy świezi, świeży jesteśmy. I wtedy po prostu najlepiej możemy przystymulować ten mięsień, ponieważ jest on jak nowy, co nie? Mamy najwięcej siły, możemy dołożyć więcej ciężaru, możemy dołożyć więcej ruchów.
I w ogóle. No i mój trening wygląda tak, że na pierwszej górze robię po prostu całą górę, ale zaczynam od ramion, później mam nogi, później mam górę drugą, na której robię barki, na której robię klatę i na której robię plecy. A triceps oraz biceps przerzucam na następny dzień, czyli na trening nóg, właśnie na początek. Robię tak dlatego, ponieważ wiadomo, każdy chce czasami sobie spompować, spompować fajnie klatę i plecy. No i dlatego mam jeden taki trening, a drugi trening jest taki, druga góra, ponieważ sobie pomyślałem, lepiej robić na końcu treningu triceps i biceps, gdzie jednak mamy przetyrany ten układ nerwowy, czy przerzucić sobie na następny dzień, gdzie troszkę sobie odpoczniemy i będziemy mogli dołożyć troszkę więcej tych powtórzeń i przystymulować bardziej ten mięsień. No i wybrałem tą drugą opcję. Jeszcze przed posiłkiem, przed treningiem wlatują takie trzy Nutella Biscuits. Dlaczego? Ponieważ jestem na masie, ponieważ stoją u mnie w domu i jedzenia nie można marnować. Posiłek przedtreningowy, bardziej objętościowy, jako źródło węglowodanów wrzucam sto gram ryżu i jeszcze jako źródło białka kura sto pięćdziesiąt gram ze wczoraj mi została. Ona jest tam przyprawiona przyprawą do kurczaka, słodką papryką mieloną. Cebulka tam jest wrzucona jeszcze dla smaczku. I jakieś tam jeszcze inne przyprawy, na pewno sól, na pewno pieprz, ale więcej wam nie powiem, nie chcę was też skłamać. I oprócz tego jako warzywko, cyk, fasola czerwona. Myślę, że tak połowa puszki. Posiłeczek prezentuje się tak bardzo przyjemnie. Do tego jeszcze polewamy ryż srirachą. Cyk. No i teraz możemy się brać za jedzenie i po posiłku już wyruszamy na siłownię. W sumie pokażę tutaj moją magiczną szafę. Przed treningiem weźmiemy sobie cytru, weźmiemy sobie kreatynę i weźmiemy sobie P W R-kę. O kurde, wyjebało się, dobra, jest git. Weźmiemy sobie takie trio przed treningiem, żeby była pompka, żeby było więcej energii. No a kreatyna biorę teraz, żeby po prostu już mieć z głowy, nie? My już pod siłownią. No i co, zaraz zaczynamy trening. Piąteczka, siemaneczko.
Siemanko.
No i co dzisiaj robisz? Co teraz weźmiesz sobie?
No ja ogólnie dzisiaj mam ostatni trening nóg przed maksami, więc będą dzisiaj tak. E, martwe sumo, mm, dwieście siedem i pół na trzy chcę zrobić.
I potem jakieś dwa back-offy, chyba sto kurwa osiemdziesiąt, chuj wie ile w sumie. No i potem trzy serie frontów jeszcze w rampie. Mm, chyba sto piętnaście kilo najcięższa seria. No i co, dzisiaj na trening mamy tak, dziczek kaktus, eee, dwie tableteczki kofy, czyli sześćset miligramów kofy. Eee, no i dwie miareczki cytruliny, ale to już off camera zabiorę i chuj. I widzimy się na treningu.
Dobra, my już na treningu. Dzisiaj ogólnie trening pokażę wam tak, że po prostu nasze najlepsze serie skleimy, bez zbędnego pierdolenia, bo dzisiejszy e, odcinek nie jest o tym, więc oglądajcie.
Leciutkie, leciutkie. dwieście siedem i pół na trzy, wyrównanie rekordu i ostatnie martwe przed maksami.
Tutaj trochę nagramy.
dwieście siedem i pół na trzy bardzo lekko i tutaj piszczele lekko zajechane. Już skóra schodzi, ale fajnie, o to chodzi. Tutaj też widać poświęcenie.
Po operacji kolana sto czterdzieści kilogramów. Łapka jest, tutaj dwie stacje wielkich chłopów, tutaj moja, R D L, a tutaj fronciki lecą z jego strony. Jakie te e, plany na fronty? Ile kilo?
Pierwsza seria sto dwa i pół na pięć, druga seria sto siedem i pół na pięć i trzecia seria sto dwanaście i pół na pięć.
Dobra, no i fajnie.
Seria rampy miał być sto dwanaście i pół kilo, ale kurwa jest ciężko w chuj, więc musiałem zredukować i sto jedenaście, może być upadek ogólnie. Przepraszam.
Debil. Zobaczmy, cóż za zakres. A on prawie odbytem od, od dotyka ziemi. Niesamowite, jak on dobrze siada na butle.
Kurwa, zsunęła się, suka. Ja pierdolę.
Dobra, jesteśmy już po treningu. E, posiłek potreningowy. Mamy dwieście trzydzieści pięć gramów kury. Przyprawy to czosnek granulowany, przyprawa do kurczaka i papryka słodka mielona. Do tego dodamy sobie takie ziemniaczki już gotowe z, w marynacie takiej z papryką. Bardzo fajne, polecam, bardzo szybkie do zrobienia. A jako warzywko do tego posiłku wleci po prostu fasola czerwona. Posiłek potreningowy gotowy. Mamy te ziemniaczki, mamy kurczaczka z airfryera, bardzo fajnie. No i ta fasolka, o której mówiłem, to jest ta resztka, którą jadłem wcześniej. Mm, tutaj na ekranie wyświetli Wam się teraz makro tego posiłku. Ja go zajadam No i widzimy się później. Tylko przekąska dwieście dziesięć gram lodów miętowych z kawałkami czekolady. Mój ulubiony smak lodów. Możecie napisać w komentarzu e, klasa czy obciach. No i właśnie na ten ostatni posiłek wlatuje, e, wlatują takie pierożki z warzywami z Biedronki. Mega polecam, mega fajny smak mają. One tu mają od razu dołożony taki sos sojowy. No i do, do bicia białka jeszcze mamy skyr sto pięćdziesiąt gram i skyr pitny o smaku jagodowym. No i zaraz zobaczycie, jak wygląda nasz posiłek. Dobra, ostatni posiłeczek prezentuje się tak. Nasze pierożki troszkę spalone, ale wywalone w to. Też czasami trzeba zjeść węgiel jak prawdziwy mężczyzna. Yy, od razu je polewam tak sosem sojowym, bo i tak ten sos tak spada, widzicie, na dno i wtedy ja sobie je tam zamaczam fajnie. Yy, skyr, skyr, wszystko będzie opierdzielone. Dobra, słuchajcie, tutaj jeszcze wyświetli Wam się teraz makro e, tego posiłku, mm, który teraz jem. E, I co? Mm, dziękuję Wam za oglądanie. Tutaj jeszcze znowu wyświetli się makro całego dnia. E, I jeśli dotrwaliście do końca, możecie napisać komentarz pierożek. Mhm. Komentarz pierożek. Wtedy będę wiedział, że oglądaliście do końca. No a my widzimy się następnym razem. Siemanko.